My nie podamy celu naszym wychowankom, to będą właśnie przez cały rok męczyć się, um, męczyć się, dosłownie, to jest dobre słowo, oni będą się męczyć zamiast, y, nie będą mieli tego przepływu przez lekcję, o którym my mówiłyśmy sobie y, wczoraj. Jeżeli y, pokażemy dzieciom, po co czegoś się uczą, to będzie im znacznie łatwiej. Tutaj też przychodzi mi do głowy taki banalny, banalny przykład, no ale z, z mojego własnego podwórka. Kiedy uczymy e, dzieci, no nie wiem, pisać, tak? Bo kiedy poznają litery, to to też wydaje się dosyć banalne, ale nie każdy uczeń chętnie podchodzi do tej nauki pisania liter. Powiedzmy im, pokażmy, wytłumaczmy, że bez tej znajomości na przykład nie będą w stanie jako dorośli ludzie pójść samodzielnie do urzędu i wypełnić papierów. I czasami takie jedno proste sformułowanie, jedno zdanie wystarczy nawet tym małym dzieciom. Po prostu muszą widzieć cel swoich działań. Taką wspólną cechą rodziców ym, ym, będzie emocjonalność. Zdarzają się tacy rodzice roszczeniowi, którzy manipulują nami na przykład w taki sposób, że wpadają w skrajne emocje. Na, na przykład nadmiernie dramatyzują, wyolbrzymiają, podnoszą głos albo płaczą. Robią to nie tylko w trakcie rozmowy jeden na jeden, ale potrafią to też robić na przykład na zebraniu przy innych, ostentacyjnie, tak? Kolejna cecha to nadmierne zainteresowanie, czyli taki rodzic to jest taki typ, który ciągle dopytuje się o swoje dziecko. Bez przerwy on chce wiedzieć na bieżąco, co u tego dziecka w szkole, sprawdza, co się dzieje w szkole, sprawdza, jak nauczyciele prowadzą zajęcia, domaga się jakichś szczegółowych informacji o wszystkim, co się dzieje w placówce. Ja w swojej szkole, akurat nie była moja klasa, ale mojej koleżanki, miałyśmy takiego bardzo roszczeniowego ojca, który słucha.